Dzisiaj byłem rano na czymś bardzo niefajnym, nie lubię tego. Ja zacznę od... Co ty robisz?
Palimy z wiadra?
Przyszła nagroda. Zobaczymy, czy to je to.
Co tu dużo mówić, sporo niebieskiej elektroniki.
Za co dobrze wspominasz towarzysza Gierka?
Za tramwaje w Sosnowcu.
I witajcie w kolejnym odcineczku. Jest jeszcze piątunio, czyli tak jak skończyliśmy poprzedni vlog. Właśnie przyjechała pizzoszka. Właśnie udało mi się skończyć właśnie film, który oglądaliście w piątek. I ten moment idealnie zgrał się z tym, iż przyszła nagroda. Zobaczymy, czy to je to. To jest to. Nie to, że ja cztery oczywiście pizzę zjem, nie Tomaszu? Musisz mnie usprawiedliwić. Pizza! Pizza. No, pizzoszka i potem do pana z podziemnej pasji jadę po dostawę, po przeszczep, gdyż potrzebujemy transfuzji garetowo-rutusowo-XP-owej. Nie wiem, czy to jest po polsku. Mamy godzinę 15, nie ma czasu, spóźniony jestem, mam nadzieję, że pan z podziemnej pasji jeszcze na mnie czeka. Jak byłem u pana z podziemnej pasji, to mi coś kamera nie wysprzęglała, więc dopiero teraz otwieram moją zdobycz, naszą garetowo-rutusowo-XP-ową kroplówkę. Piątunio i weekend za nami, troszkę się ochłodziło, ale to tymczasowe podobno, nordyckie powietrze z Grenlandii. Nie wiem, czy coś przekręciłem, może ktoś się zna na pogodzie i na tych sprawach, to mnie poprawi. No a cóż, poniedziałek, więc zaczynamy. O, dostawy przyjechały, czyli Questy V80 i jakieś braki. No i tutaj ostatnia dostawa Triple Score End of the Year. I z naszych nowych akcesoriów bardzo dobrze szły te zaczaski do XP, plus moneciarki, te takie premium, więc to też domówiliśmy, więc już są. Albo są. Na tym stole mamy sondę Blade, czy do questów różnorakich. Inżynier Tomasz gdzieś wybiegł, no ale jak słyszycie po lewej stronie pracuje tam kamper, bo właśnie jest odbiór w tej chwili. On ma Apexa, ale gdzie to nie wiem. Ma Apexa do miejscowości Mizerów, to jest województwo śląskie chyba. A ja idę po swoje zleconko, które jest tam i Super Saper mi je wyda. To nie Super Saper? A ja do miejscowości Udorpie mam Xterra Elite i tak się zastanawiam właśnie, czemu nazwali ten model Xterra, bo Terra to jest ziemia, a przecież detektor nie jest tylko do terenów, gdzie jest ziemia, bo jest też do wody. Tomaszu, jak to wyjaśnić? No, Terra to jest ziemia. Terra di Nostro Paese, czyli tereny wiejskie, a Terra di La Città. Kiedyś się uczyłem namiętnie hiszpańskiego i włoskiego, Terra il nostro paese to jest raczej tereny wiejskie, tak mi się wydaje. A la cita, una cita, ona czyta. La cita, no to miejskie, chyba że jakoś inaczej się jeszcze mówi na tereny miejskie.
No ale to jest...
Ale w każdym razie
Tymon, bo to jest X-Terra, czyli do różnych terenów.
pewnie rozwiązanie tej zagadki jest takie, że po prostu nazwa X-Terra jako nazwa produktu przyjęła się jako seria, była to chyba niewodoszczelna z tego co pamiętam. No a teraz wypuszczono, bo jest taki standard detektorów, takich powiedzmy na start i troszeczkę bardziej zaawansowanych, że są wodoszczelne, no i stąd po prostu zostali przy tej nazwie, no bo dobrze już się przyjęła na rynku. Takie jest moje przypuszczenie, ale mogę się oczywiście mylić. Mam nadzieję, że się mylę. Tomasz ma tutaj duży zestaw Deusa, Deus 2 plus dodatkowa sonda, akcesoria, przejściówki, adaptery. Jak się ma takie rozkminy w poniedziałek nad nazwą detektorów, to znaczy, że weekend był chyba słaby. No i rzeczywiście tak było. Natomiast teraz mamy Apexa. Z czym wam się kojarzy nazwa Apex? Mi się kojarzy, Tomaszu, z batonikiem Knoppers? No nie wiem, jakoś takie, no wiesz, pierwsze skojarzenia. Od kilku dni mamy nowy soft do Deusów.
Czyli mamy XP wypuścił 3.1, czyli ten, który będzie współpracował z nową sondą HF2 i z takim softem jedzie do klienta.
3-1. A ja mam do Wielunia, trzeba uchylić wieko. <laughs> I tutaj oświecić sobie, doświecić w ogóle sobie życie. Oj, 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 oj. I mamy Simplexa SX24. A do miejscowości Gorysławice jedzie Simplex Ultra, który ma sondę 28SX. I zawsze mi się to kojarzy, te nazewnictwo SX z samochodem Tico SX, bo zawsze miał z tyłu na klapie napisane SX. A co to znaczyło? Chyba że Tico SX miał standardowe wyposażenie, natomiast Simplex Ultra 28SX ma wyposażenie premium, bo ma dodatkowe torby. Simplex ma SX, Tico było SX, a Impreza ma GX. Ale 2.0 coś się starło, przytarło, także nie wiadomo, czy to jest 2.0? Tomasz mówi, że to 2.0 po prostu odpadło od prędkości, jakie się uzyskuje. I do stolicy Polski jedzie ten oto Deus. A gdzie jedzie? Do Gniezna. To może trochę nie jestem na czasie, a ja mam tutaj na tym stole do pakowania, na stole do pakowania numer 2. Znowu Simplexa Ultra dzisiaj. Ultry, Deusy i Lighty idą i to jedzie do miejscowości Występ. Kolejne zleconko do Białegostoku. Musimy przyspieszyć, bo zamówienia się piętrzą, a już samo południe do nas praktycznie zawitało, więc włączę się, jak będzie coś ciekawego i będzie może troszeczkę spokojniej. Tam cały czas walczą z kamperem. I kolejne zleconko. Wersalka jedzie do Otwocka, a Legend do miejscowości Brr. I już mi się nie chce iść, żeby sprawdzić, bo jeszcze nie mam listu przewozowego. Brwinek? I mamy godzinę 14:20. Tam już Messier Post ma przygotowane, wyprawkę <laughs> ma przygotowaną, a ja jeszcze idę ostatnim rzutem po Q35 do Wieliczki. Race Coil. Trzeba podnieść sondę, pokonać grawitację.
I mamy godzinę 14:30 jeszcze. Rzutem na taśmę Messie InPost już krąży i do Kostrzyna pojedzie ten oto jedyny taki double score. Czy to będzie tu? O, tutaj. Tu jest jedyneczka, tu jest dwójeczka. No to Boniusia idziemy. Zobaczymy, czy ten egzemplarz potrzebuje turbo fali, a jednak nie potrzebuje, bo już ma turbofalę. I jak widać Messier InPost był, ale jest godzina 14:57 minut, więc mam jeszcze do paczkomatu do Jastrzębia Zdroju jedzie. A chciałem powiedzieć do paczkomatu, mam blisko, więc jeszcze zdążymy. Powinno jutro przyjść. Legend Propak. Ja się tam mówiłem z tym Legendem, ale w międzyczasie przyszedł od Ludka Vloga, przyszedł wypożyczony Triple Score i te oto owoce. Mam nadzieję, że to jest 0 kalorii. Tomasz też miał taką nadzieję, nie? Ale Tomasz już wpadł. A ja jeszcze sprawdzę. Jak ma więcej niż jedną kalorię, to dam Maćkowi, bo nie jest szczupły. Słoneczko przyszło, ale wietrznie się zrobiło. Idziemy do paczkomatu. Tyle dali tych dodatków, że aż ciąży ta paczuszka, więc zaczniemy. Polski. Pokaż mi swój kod, ja zajmę się resztą. To pokazuję. 14:48, klient zamówił, 14:54 dostał raty, 14:56 zaczęliśmy pakować, 15:14 wyrusza w podróż. Miniony weekend było takie trochę tournée, można powiedzieć, po cmentarzach. No i tak sobie przeczytałem statystyki. Nie za bardzo nimi żyję i pobieżnie je czytając można się dowiedzieć, że średnia życia wynosi 78, czyli statystycznie jestem, właściwie minąłem środek. O, minąłem środek, no ale to jest statystyka. Przechadzając się po cmentarzu, dosyć rzadko widzi się kogoś, kto żyje 80 parę lat, a 90 to już bardzo rzadko, więc nie wiem, jak to z tą statystyką jest. Poza tym ja bym do tej statystyki jeszcze dołożył taką rzecz, ile to jest lat średnio przeżywszy jeszcze w miarę w zdrowiu, tak? I kolejny poranek za 5 dziewiąta. Dzisiaj byłem rano na czymś bardzo niefajnym, nie lubię tego. Miałem mieć z okolicy Łokcia pobieraną krew, jak zwykle, znaczy jak często to bywa w moim przypadku, się to nie udało. Tak w 50% przypadków, jak ktoś pobiera mi krew, to zawsze jest taka sytuacja, są żyły, ale ich nie ma. No i potem właśnie jest tak, jak tutaj na szczęście pani podjęła dobrą decyzję od razu, bo po pierwszym nieudanym pobraniu, a to się zdarza, zdarzało się, no mogę dostać odcięcia. <laughs> Odcięcia zapłonu. I to nie było tak, że pod wpływem ostatniego filmu Odyna, po prostu zawsze, co roku, gdzieś przed jesienią, tam się zakłuć. Tak jak zresztą Czarna Wołga też na rok. Ale mimo uszkodzeń damy radę tą szychtę, chociaż może będę wolniej pakować. I teraz szukałem, bo tutaj pan był, chciał kupić coś do Atrexa. Snajperki są jeszcze do Atrexa, ale szukaliśmy coś większego, Tigera. No ale drogo wychodzi, to jest ostatni egzemplarz i chyba więcej nie będzie. Bo Tomaszu, Tigery do Atrexa domówić wtedy z tym zamówieniem? No nie było, no.
Chcieliśmy, ale nie było. Nie było, przyszło chyba ze 3 cewki snajperki, ale do Rutusa bardzo mało przyszło wszystkiego.
Tak. No, a czarną Wołgę trzeba dopompować, bo coś ciśnienie uchodzi z niej. I pierwsze zleconko tego słonecznego dnia, sito S180 do Opola. I muszę jeszcze powiedzieć o sitkach, że generalnie większość z nich raczej po sezonie też u nas zostaje, bo czasami się zdarza, że poza sezonem też się pytacie, więc raczej większość z nich zostanie nawet do mroźnej zimy, o ile takowa w ogóle nadejdzie. No i jak tam towarzysze i przodowniczki pracy? Uczynimy Sosnowiec Dąbrowę wielkimi? Uczynimy, ale najpierw spakujemy do miejscowości Okonek tego oto Simplexa. Zrobiłem się drobiazgowy, chodziło mi o całe Zagłębie Dąbrowskie. Ale tak jeszcze o tych cmentarzach, jak przemierzaliśmy w parę osób te cmentarze, to każdy nagle powiedział, za co wspomina, powiedzmy z sentymentem towarzysza Gierka. Ktoś powiedział, że ma gdzie mieszkać, chociaż to wielka płyta. Ktoś inny powiedział, że za centralną magistralę kolejową. Ktoś inny powiedział za port w Gdańsku. Mogę się teraz mylić, nie wiem, czy to było w Gdańsku. A jeszcze ktoś inny powiedział, że za co? Za elektrociepłownię Jaworzno chyba. Coś takiego padało. Maciek nam powie, za co dobrze wspominasz towarzysza Gierka.
Za tramwaje w Sosnowcu.
I następne zleconko do Pokrzydowa. Pokrzydowa, chyba dobrze powiedziałem. Triple Score End of the Year.
Z tych wszystkich czterech ofert End of the Year ta jest najbardziej korzystna generalnie, jeśli chodzi o obliczenie na naszym rynku, bo 2389 to jeżeli przejdziemy sobie tutaj do naszego frontowego detektora, czyli Ultry End of the Year, gdzie mamy różnicę 880 zł, złociszy, to tutaj nie ma drugiej sondy, nie ma pointera, no i nie ma słuchawek, a więc jeżeli dokupimy powiedzmy małą sondę do tego detektora, to praktycznie cena nam się prawie że zrównuje. A tu mamy jeszcze pointer, słuchaweczki, no i przede wszystkim zmienną częstotliwość. Owszem, tutaj mamy tryb all metal, tego nie ma triple score, ale za to ma zmienną reaktywność, no i małą sondę, która może się przydać na przykład w lesie. I kolejne zleconko, Wałbrzych, tam byłem na urlopie w kwietniu, na początku kwietnia bodajże. Bardzo mi się podobał ten wyjazd, bardzo to mile wspominam. Kabel do ładowania Rutus Versa, nie wiem, tu, uj, nie, nie, nie. Tu jak wyjdą złe, złe wyniki, to jak mam dużo lin. I do miejscowości Zbąszyń, coś mi ta miejscowość mówi, wydaje mi się, że jest tam duży logistyczny magazyn jakiś, chociaż mogę się mylić, coś takiego pamiętam. A, gdzie?
Zbąszynek, z tego co pamiętam.
Czyli też trochę pomyliłem się.
Chyba to są dwie różne miejscowości.
Chyba dwie różne, no duży magazyn logistyczny, mniejsza z tym. Tu bateria HF do sondy. To muszę się wyłączyć, bo tu widzicie, jaki jest przegląd roku. Że ja zacznę od... Co ty robisz?
Palimy z wiadra? Witajcie w moim królestwie. <laughs> Nie było może tyle ciężko, co trochę zagadkowo, ponieważ w tym aucie musieliśmy połączyć stare z nowym, a to dla nas pewna nowość, której się jeszcze uczymy. Teraz mogę powiedzieć, że już umiem. Samochód naszego klienta, który jest elektrykiem, w dużej mierze temat ogarnął sam, ale w pewnym momencie stwierdził, że nie ma na to czasu już, trochę go to przerasta i zdecydował się przywieźć do nas samochód. No, co tu dużo mówić, sporo niebieskiej elektroniki, czyli wiktronowskiej. Akumulator 280 Ah, złożony samodzielnie z poszczególnych czterech ogniw.
Ma cztery cele, czy ogniwa, jak to powiedzieć? Bo to widać, nie, że cztery są połączone.
Cztery ogniwa. Nawet są ponumerowane. Przetwornica i to musieliśmy spiąć z takim trochę starszym urządzeniem, którego już praktycznie nie stosuje się w kamperach, które się nazywa elektroblok. Zapraszam do przodu, tam go pokażę. W tej plątaninie kabli, w tym gąszczu informacji kryje się taki oto zdrajca.
Jaki zdrajca się tu czai?
Zdrajca, taki zdrajca, który się nazywa tak, Elektroblok EBL 99.
Co ma te kody?
Z nim było najwięcej problemów. Jak to zrobić, żeby nie ładował nam akumulatora LiFePO, bo nie jest do tego stworzony, ale żeby sterowanie wszystkiego dalej działało, ponieważ sterowanie jest przystosowane dla niego.
Ciśnienie w oponach czarnej Wołgi sprawdzone i nadeszły pierwsze wyniki. Morfologia poszerzona, glukoza i tarczyca w normie, a więc sznur ze szuflady nie przyda się, tak samo jak wykupienie miejsca koło towarzysza pierwszego sekretarza, żeby być obok jako drugi najważniejszy, doceniony człowiek dla Sosnowca. I żeby było jasne, nie jestem ani wrogiem, ani wyznawcą pierwszego sekretarza. Było jak było, jak to w życiu. Raz lepiej, raz gorzej. Były ciężkie czasy i myśmy musieli działać. Zresztą rodzima kinematografia wypuściła film, nie oglądałem go, który jest ponoć hagiografią, żywotem świętego G. Tu mamy Legenda do miejscowości Zator. To taka nazwa troszeczkę się kojarząca z badaniami. Zator, no ze zdrowiem coś może być. I to też jedzie w wersji End of the Year, najbardziej bogatej z kolei, bo jeszcze jest dodatkowo battery pack. I właśnie w tym momencie się z wami żegnam, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze nie tak szybko, bo właśnie dostałem bardzo dobrą wiadomość od kierownika Arkadiusza. Już za tydzień w nowym miesiącu, na samym początku, jadę do Ogrodzieńca i działamy tam z tym Ogrodzieńcem, więc myślę, że pod koniec października będzie tam się działo. A więc jeszcze raz to by było na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.